Cześć, siema wszystkim, ja jestem Dev, dzisiaj widzimy się troszkę nietypowej odsłonie, bo chciałem was zaprosić na charytatywny livestream, który odbędzie się już w ten piątek. Będzie on trwał od godziny dziesiątej rano e, aż do godziny dziesiątej e, w poniedziałek. Dokładnie siedemdziesiąt dwie godziny czterech youtuberów plus wielkie wsparcie ze strony fundacji mam serce kropka org, która będzie też patronatem tej akcji charytatywnej. Na tej stronie też będziecie mogli wpłacać pieniądze na właśnie ten cel i mam nadzieję, że łączy, złączymy się wszyscy razem tak jak w tamtym roku. W tamtym roku udało się uzbierać siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, które później zostało przeznaczone na wsparcie dla domu dziecka. W tym roku będziemy zbierać na szpital kliniczny w Poznaniu imieniem Karola Jonschera, dokładnie na oddział chirurgii, ne-, neurochirurgii. Szpital ten zajmuje się diagnostyką oraz leczeniem układu nerwowego oraz głowy i kręgosłupa. Wielu młodych pacjentów rodzi się z wrodzonymi wadami, przez co od pierwszych dni swojego życia muszą po prostu leżeć w szpitalu i czekać na operację, a właśnie tego typu sprzęty i niesamowita opieka ze strony personelu oraz niesamowicie wykształceni chirurdzy bardzo usprawnią im powrót do normalnego życia. Brak tego sprzętu może niestety spowodować komplikacje oraz śmierć jednego z młodych pacjentów, dlatego ten, ta akcja jest bardzo kluczowa, żeby wesprzeć ten szpital w zakupie tego jakże ważnego sprzętu, który nazywa się Neuromonitoring N I M Eclipse. Kosztuje on sto osiemdziesiąt tysięcy. My postanowiliśmy ustawić barierę na siedemdziesiąt pięć tysięcy, jako że siedemdziesiąt dwa tysiące było uzbierane w tamtym roku. To jest naprawdę bardzo duża ilość pieniędzy, ale gdy się złączymy, złączymy nasze wszystkie zasięgi, naprawdę to się może udać. Możemy wesprzeć wszystkie, możemy wesprzeć ten szpital, możemy wesprzeć te dzieci, możemy uratować wielu ludziom, małym ludziom życie. Także moi drodzy, jak już wspominałem, ten live rozpocznie się o godzinie dziesiątej w piątek. Zacznie go Jcob, który będzie streamował dwadzieścia cztery godziny do godziny sobo-, do godziny dziesiątej rano w sobotę. Później zmieni go Lachu, który będzie streamował także dwadzieścia cztery godziny do godziny dziesiątej w niedzielę. Później Kamyk od godziny dziesiątej do dwudziestej drugiej i później na samym końcu ja od godziny dwudziestej drugiej do dziesiątej rano. I mam nadzieję, że na samym końcu tego live streamu będzie uzbierana suma siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, które później, tak jak już wspominałem, zostaną przeznaczone na wyspecjalizowany sprzęt do, e, do kliniki neurochirurgicznej w Poznaniu. Moi drodzy, jeśli chcecie już teraz wesprzeć tą akcję jaki, w jakikolwiek sposób, możecie udostępnić ten film czy filmik Jacoba na swoich tablicach na Facebooku, czy może na Google plus, żeby ta akcja zyskała jak największy rozgłos, żeby jak największa ilość ludzi wpłaciła choćby jak najmniejszą, czy jakąkolwiek sumkę, żeby w jakiś sposób przyczynić się do właśnie zakupu tego ważnego sprzętu do życia tych małych ludzi. Okej, moi drodzy, już teraz chciałem wam podziękować za każde wsparcie, jakie poczynicie podczas tej akcji i mam nadzieję, że widzimy się na live streamie już w piątek o godzinie dziesiątej rano, więc do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.